Dzień dobry. Nie mam niestety wina. Nie ściągnę także marynarki, ponieważ jestem chory i przepraszam za, za mój głos. Ale mam dla Państwa inny prezent, najlepszą w Opolu treserkę psów, która jest do Państwa do dyspozycji po tych zajęciach. E, możemy, tak. Wszystkie zwierzęta się uczą. Wszystkie. I te najlepsze, i te trochę skromniejsze. Wszystkie zwierzęta się uczą. E, czyli zmieniają swoje zachowania. Najczęściej mamy do czynienia ze streserami, którzy szkolą psy, psy, zwierzęta towarzyszące. Jest ich po prostu w Polsce najwięcej. Koty też można szkolić, trochę im gorzej wychodzi, ale można. E, ale psy to nie jedyne zwierzęta. W Afryce jest taka organizacja APOPO, to jest organizacja, która zajmuje się tresurą szczurów, uczeniem szczurów wykrywania materiałów wybuchowych. To są szczury, które żyją dłużej niż szczury laboratoryjne, ważą też więcej, bardzo inteligentne zwierzęta i pomagają wykrywać materiały wybuchowe w Afryce. Można szkolić także pszczoły. Takie urządzenie do wykrywania materiałów wybuchowych wygląda w ten sposób, że w pudełku zamkniętych jest dwadzieścia pszczół. Jak pszczoła poczuje trotyl, to dotyka pszczółką blaszki i zapala się żaróweczka i dzięki temu wiemy, że jest obecny trotyl. Można szkolić także zwierzęta z wykrywania min, z wykrywania materiałów wybuchowych pod wodą. Można szkolić gołębie, można szkolić ptaki z, z wykrywania rozbitków. Podczas obecnej wojny delfiny były wykorzystywane. To jest podopieczna naszej znajomej z Gdańska. W przypadku zwierząt, które są w zoo, są uczone w treningu medycznym, na przykład podawania ręki, żeby pobrać im krew, żeby sprawdzić zęby fokom na taki oto sygnał. Zwierzęta są także uczone wykrywania chorób, na przykład cukrzycy, epilepsji. To ten czarny element nosa psa nazywa się trufla.
I trufle można również oczywiście poszukiwać za pomocą zwierząt, za pomocą zwierząt domowych na przykład. To jest zwierzę domowe mojego kolegi, to zwierzę domowe mieszkało przez dziesięć lat u niego w domu, ale dwa lata temu postanowiło się z tego domu wyprowadzić, co jest dowodem na ocieplenie klimatu. Właśnie. Po prawej stronie cytryna, cytryna bardzo kwaśna, soczysta, sok cieknie z tej cytryny, jest naprawdę kwaśna, a po lewej bardzo słodki tort, bardzo słodki, malinowy, z taką polewą jagodową, malinową, a po prawej cytryna bardzo kwaśna, soczysta cytryna. Sok leci z tej cytryny. To, co Państwo prawdopodobnie poczuli, praca ślinianek to odruch <clears throat> bezwarunkowy, który Pawłow badał w dziewięćset czwartym roku. Tam nie było żadnej lampki. On warunkował te zwierzęta za pomocą właśnie metronomu, stąd metronom na tym slajdzie. Oczywiście od dziewięćset czwartego roku, kiedy dostał Nagrodę Nobla, e, nauka bardzo poszła do przodu. Tutaj mamy przykład takiej nauki, kwadrat wzmocnień, nagroda, kara, strata, unikanie. To Państwo muszą zapamiętać. Nagroda, kara, strata, unikanie. Myślę, że Państwo już pamiętają, ponieważ bardzo szybko się uczymy. Jak to robić? Mamy różne narzędzia. To, co Państwo widzą, to jest kliker. Kliker działa tak. Jak Państwo zrobią to, co ja chcę, na ten znak ręką, czyli brawo! To ja wtedy kliknę, a ten klik będzie oznaczał, że dostają Państwo nagrodę. Kliker to jest marker nagrody. Takim fajnym modelem treningowym jest trenowanie kur. Podczas treningu kur nie występuje ten element, który nazywa się emocja. Państwo mają w sobie emocje na pewno. Dobrze, dobrze, coraz lepiej. Kury wbrew pozorom uczą się bardzo szybko, są bardzo inteligentne, mogą się nauczyć skomplikowanych zachowań, na przykład wyciągania dziewiątki tref z talii kart albo wskazywania konkretnego miejsca. Kury potrafią także nauczyć się kilku rzeczy, to się nazywa łańcuch zachowań. Łańcuch zachowań w Państwa przypadku wygląda tak, że ja podnoszę rękę, Państwo klaszczą, ja klikam, dostajecie nagrodę w postaci slajdu. Uwaga, przećwiczymy. Tak, ja klikam. Najczęstszy błąd to jest właśnie brak tego timingu, czyli kliknięcia na czas. Można także psy ćwiczyć z wykrywania kowida. Tutaj miałem okazję uczestniczyć w pierwszym w Polsce pilotażowym programie wykrywania kowida przez psy dla jednej z y, polskich służb w Centralnym Ośrodku Szkolenia Psów. Cztery psy, skuteczność dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu procent wykrywania kowida. Najlepszy, najbardziej skuteczny był pies dwunastoletni, najstarszy. Kolejna informacja, którą warto zapamiętać. Uwaga!
Nagroda, nagroda. E, bardzo, bardzo interesujący czas, który spędziliśmy z funkcjonariuszami, ucząc te psy. E, tutaj ogromny hart ducha, który trzeba mieć, żeby wystąpić przed Państwem dzisiaj. A odpowiadając na pierwsze pytanie, czy kadrowi trenują tygrysy? Tak. Wypłata, utracona premia, nagroda, kara pieniężna. Kwadrat wzmocnień, warunkowanie, nagroda, strata. To na tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie. Na środku pies Megi, mój pies ukochany. Zapraszam do adopcji psów z Miejskiego Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt w Opolu, skąd też Megi pochodzi. Dziękuję bardzo. Nazywam się Mateusz Moryto, jestem radcą prawnym.